Hej, dzisiaj witam Was z przejeżdżającym tramwajem na teście kolejnego rozświetlacza płynnego. Już wiemy, że Yoko odpada. Positive Light Liquid Luminizer w odcieniu Enlightened od Rare Beauty. Rare Beauty to jest marka Seleny Gomez. Jeśli chodzi o Rare Beauty, ono jest teraz mega popularne. Mega dużo się o tym mówi, bo to jest nowa marka. Jeśli chodzi o to, co ma marka, ma dwa róże. Jeden kremowy, jeden płynny, podkład, korektor, puder w puszku, właśnie rozświetlacze w takiej formie, płynne pomadki, balsamy, błyszczyki, eyeliner, bibułki matujące, coś do brwi, mgiełki, takie podstawowe rzeczy. Powiedzmy sobie najpierw tutaj o naszym rozświetlaczu. Rozświetlacz kosztuje sto dwadzieścia pięć złotych i ma osiem odcieni. Ten jest najjaśniejszy. Potem jest Enchant, który jest bardziej różowy. Ten oto mały cosiek ma piętnaście mililitrów i jest z takim kopytem. Całość jest w plastiku. Jeśli chodzi o porównanie z innymi, jeśli chodzi o wielkość, to Yoko ma czternaście mililitrów, czyli jest o jeden mililitr mniejsze, a Bell ma dwadzieścia pięć gramów. Gram. Tu jest sześć miesięcy od otwarcia, dwadzieścia cztery miesiące od otwarcia, a tu mamy też znowu sześć miesięcy od otwarcia i jest zrobione we Włoszech. Tak, jest zrobione we Włoszech, a tutaj jest polskie i w Unii Europejskiej. Porównamy sobie od razu wszystkie kolory. Chamski zoom. Rare Beauty. Jakie to jest ładne. Rare Beauty. Jakie to jest ładne. I wszyscy mówią, że to jest bardzo delikatny. I tu się zgadzam, ale czasem nie potrzeba dużo. Mamy Yoko w odcieniu Honeymoon. Uwaga. Odcień Honeymoon Starlight z Yoko. I tu już przypominam, że to jest ten odcień bardziej drobinkowy. Jest teraz zbliżony do tego z Rare Beauty. I ostatni jest Glow On Gel z Bell. On jest z tych ciemniejszych. Jak tu widać tą bazę. I tu na górze dam. Jest też najbardziej gęsty. I uwaga.
Kopyto i jedno wyciągnięcie. Tak to mniej więcej wygląda ilościowo. Myślę, że będę potrzebowała teraz przynajmniej to jedno wyciągnięcie na policzki i myślę, że dwa takie wyciągnięcia produktu, jak będę robiła na podkład. Pierwsza partia idzie na gąbkę. Ma wzmacniać to, że my się mamy czuć pięknie i nie ma być taką maską. A wydaje mi się, że wiele osób uważa, że to powinno być takie, nie wiem, jak Huda Beauty, Fenty, że blask z kosmosu i w ogóle. A tu wydaje mi się, że ważne jest to, że my mamy czuć się dobrze, nie być przykryci. Nie mamy mieć takiej machy. Nie mamy mieć tapety z Painta. O! Mają nam one dać trochę takiej świeżości. Przynajmniej takie jest moje zdanie. No i teraz możecie ocenić, jak wygląda blask. Nie przyciemnia. To jest plus. Ja jestem na twarzy jak mąka. Dobra, biorę to, co mi zostało, czyli tą połowę i palcem rozkładam. To i tak jest dużo, bo jak za pierwszym razem to ja tak delikatnie, delikatnie. Malutko. O, tu chyba wzięłam więcej. Rozklepię to delikatnie gąbeczką. No i wygląda to tak mokro. Przynajmniej tak według mnie. Tak wygląda ten blask. O. Tu możemy jeszcze go trochę doklepać, bo ten blask się le- trochę lepiej rozłożył gąbeczką mokrą niż palcem. Zanim mi się aparat rozładuje i się przegrzeje, biorę sobie podkład B B z Misshy, czyli taki mój ulubiony. On nie jest bardzo mocno kryjący. Ten blask powinien przetrwać, ale przy tej pierwszej warstwie widzę, że hmm, jest on taki, taki widoczny. Jakbym nakładała zwykły podkład, to wydaje mi się, że mogłoby być różnie. Ten blask jest delikatny. No co nieco widać, no ale też widać to, że to jest nałożony B B krem. I on też sam w sobie się świeci. Obkręcam to kopyto odrobinę tego rozświetlacza. W to samo miejsce, gdzie wcześniej było, nakładam rozświetlacz.
Czy mogłam najpierw zrobić jeszcze korektor? Mogłam. Czy mi się nie chce? Nie chcę. Tu już widzę, że blask wrócił i nie rozwala mi tej miszy, którą łatwo jest rozwalić. Trochę mi ten błysk tu osiadł po tej stronie. No oczywiście wszystkie takie niedoskonałości, które są pod spodem, przebijają. Podkład z korektorem się nie rozwalił. I teraz to jest dodatek do tego, co było wcześniej. Yy, przetestowałam przez ostatnich kilka dni ten rozświetlacz jeszcze bardziej, intensywniej. Mam go też dzisiaj na sobie, ale nie samego, bo z rozświetlaczem innym. Zrobiłam tutaj trochę takie yy, inne wszystko kolejnościowo. I okazuje się, że tym razem mi nie wszedł zmarszczki jak poprzednio, gdzie nie utrwalałam go stricte pudrowym produktem. Trzyma mi się świetnie i szczerze polecam. Na pewno on nie jest najlepszy, bo jednak no, zbiera się i w ogóle. Ale najpierw jak zrobiłam właśnie rozświetlacz, róż i na samym końcu puder, nic, zero, naprawdę. Wygląda mega dobrze. Wiem, że nie każdemu się to może podobać, ale to, ile ma ten produkt odcieni, no to to jest mega. Dla takich bladzioków jak ja, ten kolor to jest naprawdę boskie. Żeby jeszcze na przykład podbić całkowicie rozświetlacz. Ja teraz nie mam jakiegoś rozświetlacza, który jest przezarąbisty. Plus wiem, że ten makijaż ma kilka godzin, ale no ja, ja widzę glow, taki ładny glow. <laughs> Będę go używała namiętnie. Dopóki nie znajdę, jak nie wiem, jakiegoś taniego rozświetlacza, który będzie tak dobrze wyglądał na mnie, to pewnie zostanie ten. <laughs> Uwielbiam pudrowe rozświetlacze, ale no jednak czasem podbić i w ogóle dodać sobie blasku i blasku. I jeszcze raz. <laughs> Mega. Mam nadzieję, że taka forma Wam się podobała. Nie jestem jeszcze przyzwyczajona do testów i w ogóle, ale I like it. Co sądzicie o tym rozświetlaczu, tej marce i w ogóle, jeśli macie jakieś fajne pomysły na filmy, dajcie znać i na razie. Pa!